Siema, siema, siemaneczko. Wybraliśmy się w podróż. Przygotowałem sobie kubek, nie? Kuźwa został w domu. I nie uwierzycie, w czym mam sobie zamiar zrobić kawę. Ostatnio myślałem, jakby to było trochę poćwiczyć sobie rozmowę, no. Rozmowę ze samym sobą. Jakby to było poćwiczyć sobie fajne, płynne gadanie, ale ja nie wiem, chyba potrzeba do tego... O, chyba potrzeba do tego jakiegoś specjalisty. Nie wiem, jak się nazywa ktoś taki. Wiecie, jakiś kiedyś film oglądałem i tam gościu był jakimś reporterem czy coś i zanim zaczął gadać, to wiecie, tak zrobił takie... No nie wiem, nie potrafię tego powtórzyć, to tak szybko zrobił tak jakieś tam... Wyrzucał z siebie krótkie takie wyrazy, nie? Takie, które ciężko jest wypowiedzieć, nie? Nie, nie, nie. No. <laughs> Dobra, robię kawę. Tu jeden pan przed chwilą z wózkiem przechodził. Wiecie, tam idzie droga, nie? Jakaś taka kuźwa mało uczęszczana. W ogóle kazało nam z Eski zjechać na jakąś wioskę, nie wiem czemu. Te Google Maps czasami rozwala, nie? Spójrzcie, to są raz, dwa, trzy bloki. No tam są jakieś budynki. To praktycznie tam wszędzie już jest pole, nie? Czekajcie, to wszystko ok? No dobra, nagrywa, nagrywa, ok. No i wiecie, przypamiętał się po chwili pan i mówi, że zerknie do garażu, może nam do chłopaków jakiś ze swoich kumpli poszedł, że może ma jakiś kubek, nie? I co? Ja sobie nie dam rady. Ja sobie nie dam rady. Prawdziwy żołnierz da sobie radę wszędzie. Także pijemy kawusie. To jest to. Tak mi się przypomniało nagle, że mam menażkę? Nie wiem, czy dobrze mówię? No, menażka, no tak, menażka. Dobra. A gdzie my jedziemy? Gdzie jesteśmy? Jesteśmy za Wrocławiem już. Albo dopiero. Jedziemy do Chorzowa najpierw. Tralala. Tak.
Tu masz naładowanie akumulatora.
Spójrzcie na to. Zwykła skrzynka do narzędzi. No.
Tutaj masz gniazdka, żeby mieć USB-C i T. Tu masz zwykłe gniazdko.
No.
I tu masz ładowarkę, tylko że ją wyciągłem. Tylko że to jest za duża, to by wystarczyła mniejsza. A tutaj masz na wejście Anderson. I patrz, i tu masz Webasto. Zaraz to odpalimy.
Takie, które mamy do namiotu zamontowane.
A otwórz na chwilę.
Mhm. To jest 300 amperogodzin.
Spójrzcie no. Jak ktoś wie, o co chodzi, to wiadomo. <laughs>
No, to jest 300 amperogodzin, czyli to jest, nie wiem, z 4 akumulatory, jakie masz w aucie.
To ładne tej. <laughs> A i tu jest ten wylot, kurde, tej rury.
Ale to jest takie zrobione, nie, bo normalnie webasto to masz tutaj do montażu, do samochodu, a ja zrobiłem przenośne teraz.
No takie mam podobne coś, nie? Właśnie.
No to, bo to jest małe, bo to jest dwójka.
Takie sobie kupiłem, no.
Następne. Ale tu masz zabudowane, bo to jest do namiotu, nie? Żeby tutaj dać ten i masz zabudowane ze zbiornikiem i ten.
No.
Można kupić takie zestawy, ale to wtedy nie jest szczelne. Ja ci pokażę, jak to zrobiłem. Może sobie to tak zrobić do auta i wtedy w ogóle nie masz problemu.
Że po prostu sobie biorę skrzynkę i sobie idę z nią do auta, nie?
Podejdziesz, weźmiemy to.
Kurde, no też dobre, nie?
No. No ale możesz też zrobić coś takiego, takie skrzynki, dwie rury i przez okno sobie webasto wsadzać. Ale to nie jest wygodne do końca.
No.
No ale takie dosyć mniej angażujące, nie? Chyba.
No, wtedy nic nie musisz robić. No nie wiem.
Wtedy... Mam wino bezalkoholowe, jakbyś chciał.
Oh yeah. To ja Leclerc. Tak, wyrko małżeńskie. <laughs> Hehehe. I tak pomyślicie, gdzie my jesteśmy, nie? No właśnie, gdzie my jesteśmy?
No urbexie.
Tak, jesteśmy na kolejnej opuszczonej miejscówce, moi drodzy.
Idealnie domek.
Znaleźliśmy telewizor opuszczony.
Idealnie domek zachowany. Normalnie jak nówka.
No. No i cóż, lecimy do BB. Do kogo? To może nie będę mówił na razie.
A co to jest BB? Teraz ktoś zapyta. Bielsko-Biała. No, a tak naprawdę byliśmy... Na noc byliśmy u Olgi i jej faceta. Przenocowali nas. Bo wiecie co tak naprawdę? Nie wiem, cała ta wyprawa... Tak naprawdę tu nie chodzi o urbexy, nie? Tym razem, nie? Chodzi o przeprowadzkę, ale do tego też dojdziemy. Na pewno będzie pokazany kawałeczek, więc... Cóż.
Kurwa, odpalę.
Poznajecie?
Cześć. Cześć ludziska.
Elo, elo 520.
2 lata się nie widzieliśmy.
Tak, to 2 lata minęło od ostatniego naszego tego?
Tak, w tym pałacu, co spaliśmy.
Tam co byliśmy w tym? No w tym pałacu, nie?
Tak.
To kiedy to było? Że to było z rok temu, nie?
2 lata. W listopadzie 2 lata było.
No, dwa.
O fuck, jak ten czas leci, co?
A?
Jeszcze pod górkę, nie?
Jezus tej... SKS, moi drodzy, SKS! Idziemy z panią przewodnik. Cel w zasięgu wzroku.
Zamknęli mi drzwi, tutaj zaraz przyjdą i za chwilę będę próbowała tego live odpalać. Proszę!
Dzień dobry.
Czego?
Dzień dobry.
Czego? Ale pani gościnna, kurczę, my dzwoniliśmy o pokój, nie? To...
Nie ma, zajęte.
Jak?
A taki wielki dom?
Wypierdalać.
No mówiła pani, że kurczę... Nie rozumiem.
Zajęte wszystkie.
A znam się, babo, kurwa.
Bobki leżą wszędzie. Nie ma kto posprzątać.
Tak serio jesteśmy w domu. No, może nam powiedz. Zamordowali kogoś tutaj.
Co mam tutaj powiedzieć?
Powiem tylko tak. Zadźgali tu kogoś. Albo ktoś kogoś zadźgał.
Dwie osoby tutaj zostały zamordowane w swoim łóżku.
Aha, dwie osoby. Bo w ogóle, moi drodzy, to jesteśmy, kuźwa... Nie wiem, powiem tak, wyżej też można wejść, a zaczęliśmy tak jakby od środka. Powiedziałbym od dupy strony, ale...
Spójrzcie, tu mamy panią, która live'a kręci. A tak wygląda cały ten pokój. Jest po prostu, powiem wam...
Gdzie dziś live? Mogę śmiało zdradzić, jest to miejsce, w którym doszło do podwójnego morderstwa i to jest dom z całym wyposażeniem. A tutaj macie moich znajomych. Przywitajcie się.
Elo, elo, 520, Urbex niezapomniane. Czuć PRL? Czuć troszeczkę, nie? Chociaż tak nie do końca powiem wam, bo na przykład mamy tutaj pralkę Boscha, ale tu mamy fajną taką praleczkę z wiróweczką. Boriel albo Bolier. Podtrzymując tradycję, powiem to co zwykle, zapomniałem lampy wziąć z auta. Ale to nic, dobra, lecimy dalej. Marzena już tam słyszę, na coś nawija, makaron na uszy. Teraz idziemy do tego pokoju w takim razie. Co tu jest ciekawego, Maryś? Tu już spójrz, jakie mebelki, kurde, w ogóle klimatyczne. O kurde, spójrzcie tutaj. Delikatny rozgardiaż. Tu w środku już mamy jakąś dziewczynkę. Tu mamy jakiś monitor sprzed epoki. Dobra, i mykamy do kuchni. Kompoty, przetwory, jeszcze więcej kompotów. No i dobra, to tu byśmy mieli raczej wszystko. Pójdziemy na góry zobaczyć za chwilę. Dobra, słuchajcie, teraz tak już bez żartów. Zaraz wam coś opowiem, co tu się wydarzyło. Tylko jeszcze chcemy zerknąć tutaj, na poddasze. Ale raczej nie sądzę, aby tu coś było. Kurwa, powiem wam, że mam coraz bardziej jestem przekonany, że ktoś tu jednak sobie pomieszkuje. No nie wiem, bo te ciuchy tak wiszą w tych linkach. No nie wiem, mogę się mylić. Tu mamy stół, ej, spójrz jaki klimat, Mariusz, taki stół fajny. Taki, to jest, czy to jest to, co myślę? Takie imadło stare? Kurwa, no czemu ja tej lampki nie zabrałem? Cholera. Nie, to jest jakiś rodzaj imadła, nie? Jakby nie patrzeć. Ale tu jest rozgardiaż, kurde. Dobra. Idę na dół teraz.
No więc tak, w 2014 roku doszło tutaj do morderstwa. Koleś około 30 paru lat zadźgał rodziców? Tak, Marzena mi mówiła przed chwilą, bo tak podpytuję ją, nie? Tak w ogóle. I Marzena, kontynuując, twierdzi, że to było tutaj, nie? Że to się tutaj stało. Tu na tym łóżku. Ale ile w tym prawdy? Teraz to wiecie, co by się przydało, nie? Pod ultrafioletem sprawdzić. Dobra, nie ma co wnikać za dużo. Obejrzyjmy sobie tutaj dół. Mam nadzieję, że widać w miarę to jakoś. Wiecie, zawsze mogę firanki odsunąć delikatnie. No, tu powybijano okna. Pluszaki. Jeszcze więcej pluszaków. Słuchajcie, tam jest ten pokój, gdzie przed chwilą było to łóżko, na którym rzekomo dokonano morderstwa. Spójrzcie, odtwarzacz kaset VHS. I jest kaseta w środku. Ups. Jest kaseta w środku. Stary, poczciwy sprzęt, kurczę. Swoje zrobił. Dobra, teraz tak. Generalnie tu jest wejście. Przyszliśmy z piwnicy tak naprawdę. Aha, tutaj powiem wam szczerze, nie byłem jeszcze. To jest prawdopodobnie główne wejście. Zamknięte. Powiem wam szczerze, że i tak się dziwię, że to jest w takim stanie dosyć. No tylko, że my jesteśmy na takiej, kurczę, teraz...
O kurde, ten pająk, ty.
Na takiej wiosce, o kurde, się aż przestraszyłem, powiem ci przez chwilę, nie? Bo gdzieś pająk i pierwsze co zacząłem właśnie tak...
Ej, myślę, że u Nikoli w pokoju taki pajączek, co?
Może by przestała się ich bać, nie? No, rower widać, że jest długo, długo nieużywany, bo myśleliśmy, jak już tu weszliśmy, że ten rower jest, wiecie, że ktoś, może ktoś tu sobie pomieszkuje, nie? Ciekawe, jak wygląda sytuacja z prądem. A pewnie nie ma. No i tu mam jeszcze też taki pokój wielki. Kurde, no powiem wam, dom naprawdę wielki.
2001 rok.
Ja myślę, że takie z trzy rodziny spokojnie mogły tu mieszkać.
Kalendarz.
No.
A to 2020.
Gdzie? 2000.
A, 2000. No tak, tak.
No co ty tutaj nie widzisz?
No widzę, widzę.
<laughs> Country. Family. Co to jest w ogóle? Ty, to są analogi. Płyty, nie? Jakieś country muzyka.
Kombi, proszę, królowie życia. W ogóle...
A jakby była Metallica?
No kuźwa ten brał, nie? Ale perfekt w sumie. Ten perfekt może bym... Tej. Kurde, w sumie.
Stephen King
Lśnienie.
Leśny.
No przecież jest film, nie? Zrobili na podstawie tej książki. Kurczę, ale... To wydanie takie, powiem wam, kurczę, jedno z tych... Kurde. Powiem wam szczerze, że byłem ostatnio u mnie w okolicy na takim pchlim targu, odkryłem coś, co już tam jest jakiś czas temu. W takiej hali zrobili pchli targ, nie? I adaptery na płyty winylowe są. I zaczynam, ja już wiecie, już dawno myślę, nie? Już dawno, dawno myślę o adapterku. No i tak mi chodzi po głowie, nie? Może w końcu sobie kupię. 7-9 rocznik. Wiecie, tak sobie, tak się zastanawiamy, czy kto wie, czy to nie jest ten gościu, co zabił. Bo w ogóle on ma schizofrenię. Z tego, co mi tu Marzena mówiła. No i oni go nie zamknęli. Stwierdzili w ogóle podobno, że w ogóle w ogóle tego nie był świadomy z tego, co zrobił, nie?
Nie pamiętam nic.
Masakra po prostu. Nie wiem, ile rodzice mieli lat. Dobra, kurde, muszę trochę Marzenkę pogonić, bo też nam się trochę śpieszy.
Bo nie było, nie kończymy zwiedzać. Dalej będziemy jeździć. Tak, weszłam tam legalnie. Od kwestii prawnej to można powiedzieć, że weszłam tam legalnie.
I co wy na to? Normalnie nie poznaję koleżanki.
Czemu? Czemu mnie nie poznajesz? Jestem taka, jak zawsze byłam.
No wiem. To teraz, moi drodzy, wracamy tak, żeśmy weszli.
Będą chyba.
I na szczęście Marzena ma lampę, nie?
No właśnie, Marzena ma lampę.
I tutaj na dzień dobry już widzę, albo na do widzenia. Dobra, bo wiecie co, kurczę, bateria mi siadła. Telefonem podświetlowywuję. O, takie radyjko, takie. Spójrzcie tu jaka rupieciarnia, nie? Aluminiowe felgi, pajęczyny, dużo pajęczyn, jeszcze więcej pajęczyn. Stare poczciwe karnisty z PRL-u.
Poradziłeś sobie?
Aha.
Jak coś to ja ci idę poświecić tutaj.
No nie, już jest git, nie? Skończyłaś? Nie.
Zaraz będę kończyła i będziemy na następną miejscówkę jechać, nie?
Aha. To jest właśnie to, że trochę czas nas pogania, kurde.
Jeśli ten człowiek jest szpitalem psychiatrycznym.
Nie podoba mi się to. No i lecimy. Wyszliśmy z tego przepięknego domu. To co mi jeszcze Marzena powiesz? Może coś na temat jeszcze tam tego morderstwa?
Osoba z rodziny znalazła tych ludzi.
Aha.
Najlepsze jest to, Ten mężczyzna, który zabił, on był w domu. Przyjechała policja, zaczął do nich strzelać z wiatrówki.
O kurde.
Najlepsze jest to, wsiadł do auta, uciekł nim autem.
No.
I szukali go aż na Słowacji.
O kurde.
Tydzień czasu go szukali. Najpierw to tu jest wąska droga.
On miał schizofrenię, tak? Bo tam wcześniej mówiłem.
Prawdopodobnie tak. Tu jest wąska droga. I ja naprawdę nie wiem, jak on mógł uciec z policji, jak tutaj przyjechało ileś tam radiowozów. I on do nich strzelał, oni strzelali do niego, nie?
No. Powiem tak, pierwszy raz jak mam ten samochód jest tak zapakowany po sufit, nie? Wiadomo, jeśli by coś tam weszło.
Ja pójdę na środek.
Tak, coś tam? No nawet byłoby dobrze, bo ten kuźwa z tą swoją tacką, nie? To mnie kurde tak kurza. No. Także cóż. Pół dnia nam zajęło pakowanie. No i lecimy do chaty. Jesteśmy w Opolu tak w ogóle, nie? Bratanica się wprowadza z powrotem do domu rodzinnego naszego, także będzie nas trzech teraz. Piękna, piękna rasuba na ryby, nie? Jakby co. Dobra ludziska, jak się film wam podobał, to wiadomo co trzeba zrobić. Ja już muszę kończyć, także trzymajcie się, cześć.